To jest Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden F E, czyli smartfon, na który czekaliśmy tak, no już dobre kilka miesięcy. Nie było wiadomo, czy się pojawi, nie było wiadomo, kiedy się pojawi, no ale już jest, mamy go w redakcji. Z tej okazji postanowiłem, że nagram dla Was taki krótki materiał z unboxingu i z pierwszych wrażeń dotyczących tego telefonu, ponieważ no, można powiedzieć, że jego premiera nie obyłaby się bez drobnych kontrowersji dotyczących cen, dotyczących tego, jak ten telefon prezentuje się względem Samsunga Galaxy S dwadzieścia jeden, tego podstawowego. Dlatego też zapraszam na unboxing i pierwsze wrażenia z użytkowania Samsunga Galaxy S dwadzieścia jeden F E. Okej, dobrze, delikatnie zmieniliśmy sobie kadr, żebyście mogli widzieć to, co robię i to, jak telefon wygląda z bliska. No i cóż, pierwsze, co rzuca się w oczy, to to, że to pudełeczko jest bardzo smukłe, bardzo takie małe, w sensie niewysokie, więc oczywiście nie ma tutaj żadnej ładowarki w zestawie. No i dlaczego nie ma ładowarki, to, że tak powiem, łatwo się domyślić, jeżeli położymy sobie obok na przykład pudełeczko od Huawei Nova dziewięć, no to jest, że tak powiem, dwie trzecie tej wysokości, więc możecie sobie domyślić się, dlaczego opłaca się producentom nie dodawać tych ładowarek do zestawu. No ale tak, samo pudełko jest bardzo estetyczne. Są tutaj wytłoczone takie różne symbole emoji, czy to uśmiechnięta buzia, czy to jakieś, jakieś drzewko, no to się tak ładnie, ładnie mieni pod światło. To teraz widzicie. Generalnie jest bardzo estetycznie, bardzo, bardzo pięknie. Nie ma się, że tak powiem, do czego przyczepić. Otwieramy. Wow, no tak, jeszcze się oczywiście troszkę musiało pokleić, no. W środku oczywiście jest yy, sam smartfon, ale jego na razie odłożymy sobie na bok. I co mamy jeszcze w pudełku? No, nie za dużo. Tak naprawdę mm, jedyne co to mm, tutaj zapewne czeka nas instrukcja obsługi, jeżeli oczywiście będę w stanie ją wyciągnąć, i kabelek U S B C do U S B C. To jest też ważne dla wszystkich, którzy... Oczywiście gwarancja. To jest też ważne dla wszystkich, którzy mają komputery stacjonarne, bo no nie każdy komputer stacjonarny ma gniazdo U S B C, szczególnie jeżeli mówimy o takich starszych konstrukcjach. No wiemy, że komputery stacjonarne potrafią dość długo być takie długowieczne. Yy, więc tak, jeżeli macie komputer bez gniazda U S B C, no to będziecie musieli sobie ten kabelek dokupić sami. No i mamy tutaj sam telefon. Tak jak już yy, wspomniałem, jest on w kolorze białym. Yy, no cóż, oderwijmy yy, tę folijkę zabezpieczającą i zobaczmy, co nas czeka pod spodem. Więc tak, jest to na pewno konstrukcja bardzo mocno ym, zbliżona do tego, jak prezentował się Galaxy S dwadzieścia jeden z tym y, tutaj wycięciem na, na kamerki. Natomiast w S dwadzieścia jeden F E to wycięcie jest w kolorze obudowy i nie jest tak jakby nie przechodzi płynnie w ramkę, tylko jest bardziej spójne właśnie z, z pleckami, co może się podobać. Plecki y, oczywiście są y, matowe, y, są z tworzywa, tak jak y, cała linia S dwadzieścia jeden i S dwadzieścia F E. Y, ramka jest aluminiowa, no i przód y, praktycznie wypełnia nam ekran. Telefon jest bardzo estetyczny, jest taki zaoblony, przyjemnie się go, go trzyma w dłoni. I cóż, odpalmy go i zobaczmy, co czeka nas w środku. Jesteśmy w trakcie procesu konfiguracji i chciałem Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz, która może być dla Was ciekawa, przynajmniej dla niektórych może być istotna, ponieważ jesteśmy tutaj na etapie konfiguracji sieci Wi-Fi, no i w normalnym systemie Android nie byłoby problemu z tym, żeby po prostu ten krok pominąć, żeby no ustawić wszystko wow, szybciej. Natomiast Samsung z jakichś yy, dziwnych względów stwierdził, że ten krok jest wymagany, żeby, żeby telefon ustawić. Nie da się tego tak jakby pominąć, jeżeli nie masz tutaj włożonej karty SIM. Wyskakuje nam o taki właśnie komunikat. Ok, jesteśmy. Trochę mi to zajęło, ponieważ konfiguracja no niestety nie przebiegła tak, jakbym sobie tego życzył. Musiałem jeszcze resetować telefon po drodze, nie wiem dlaczego. W każdym razie kilka y, takich uwag od razu po y, użytkowaniu tego telefonu przez dosłownie chwilę. Po pierwsze, no tak jak w przypadku Galaxy S dwadzieścia jeden i gdy położymy telefon na płasko, no to ze względu na to, że ma on gniazdo y, aparatów po jednej stronie, no to możemy niestety go troszkę poobijać o stół, co też pewnie niektórych będzie denerwowało. Druga rzecz, telefon jest bardzo, bardzo smukły i też bardzo, bardzo mm, kompaktowy, świetnie leży w dłoni, jeżeli chodzi o, że tak powiem, wygodę w stosunku do jego rozmiaru, ponieważ mamy tutaj yy, ekran o przekątnej sześć przecinek cztery. No, warto to zobaczyć chociażby, jak wygląda to względem mojego daily drivera, czyli mojego L G, który jest praktycznie tych samych, tych samych rozmiarów, a ma ekran o mniejszej przekątnej. Za to mój L G jest jeszcze troszeczkę smuklejszy, więc też wygodnie bardzo się go trzyma. Natomiast, co ja chciałem powiedzieć? Kiedy wchodzimy do telefonu, wita nas Android dwanaście z nakładką One U I o numerze cztery.
I jeżeli ktoś wcześniej korzystał z urządzeń Samsunga, no to jest tutaj jak w domu. Tak naprawdę Samsung nie wziął praktycznie nic, jeżeli chodzi o stylistykę tego nowego Androida. Wszystko jest tu dokładnie tak samo, jak było w przypadku One U I. Nie ma tutaj żadnych zaskoczeń, nic się nie dzieje. Tak samo mamy menu, które możemy wyciągać, tak samo mamy belkę powiadomień, która nie jest w tym, powiedzmy sobie, stylu Androida dwanaście. A że jest to Android dwanaście, no to mm, o tym nas informuje chociażby panel związany z, z wyjściami multimedialnymi. Jest to nowość, która została dodana właśnie w tym Androidzie oraz na przykład jeżeli uruchomimy sobie aparat, no to powinniście zauważyć, że tutaj w tym górnym rogu świeci nam się ikonka, o, teraz powinniście ją widzieć wyraźniej, o tym, że jakaś aplikacja korzysta z aparatu. Jest to nowy taki feature dodany właśnie w Androidzie dwanaście, który ma zwiększać bezpieczeństwo użytkowników. Skoro jesteśmy już przy aparacie, no to warto zaznaczyć tutaj, że ten model ma trzy mm, obiektywy, co pewnie <laughs> większość z Was już zauważyła. Mamy aparat główny o rozdzielczości dwunastu megapikseli. Mamy osiem megapikseli, które jest trzykrotnym zoomem optycznym i kolejne dwanaście megapikseli, które służy nam jako aparat szerokokątny. No i warto sprawdzić, jak te aparaty sprawdzają się w praktyce. Jeżeli chodzi o aparaty w Galaxy S dwadzieścia jeden F E, no to jest to praktycznie dokładna kopia tego, co możemy dostać w podstawowym S dwadzieścia jeden. Aparat główny ma tutaj dwanaście megapikseli i zdjęcia z niego wychodzą bardzo ostre, bardzo nasycone. Jeżeli też ktoś jest zaznajomiony z tym, jak Samsung, jakiego oprogramowanie obrabia zdjęcia, no to też na pewno nie będzie tutaj miał żadnego zaskoczenia. Jestem przekonany, że praktycznie każdemu te zdjęcia mogą się podobać, ponieważ są tutaj bardzo ładne kolory, bardzo duża szczegółowość, naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Jeżeli chodzi o telefoto, które dostało delikatny downgrade do ośmiu megapikseli, to myślę, że tutaj też, jeżeli ktoś faktycznie korzysta z tego trybu, no to nie będzie miał dużo uwag. No, przy naprawdę dużym powiększeniu widać, że jest troszeczkę niższa ta rozdzielczość, no ale mówię, to jest, jeżeli naprawdę ktoś będzie zoomował bardzo, bardzo mocno do bardzo, bardzo dużych wartości, no a jak wiemy, jeżeli mówimy o takim mega dużym przybliżeniu rzędu piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia parę yy, razy, no to tutaj praktycznie żaden z aparatów dostępnych na rynku yy, nie radzi sobie aż tak dobrze, żeby takie duże przybliżenia wychodziły dobrze. Jeżeli chodzi natomiast o selfie, no to Samsung oferuje nam tutaj trzydzieści dwa megapiksele i klasycznie dla siebie również ma tutaj tak jakby tryb yy, dla pojedynczej osoby i tryb ala szerokokątny, natomiast musicie wiedzieć, że to wszystko jest po prostu z jednego aparatu i tryb dla jednej osoby jest po prostu przyciętym obrazem z głównej matrycy. Ok, kiedy mamy dobre warunki oświetleniowe, czyli tak jak tutaj mam lampę skierowaną prosto na mnie, no to trzeba przyznać, że te selfiaki wychodzą naprawdę dobrze, naprawdę szczegółowe, te trzydzieści dwa megapiksele robią robotę i widać, że algorytm Samsunga również bardzo mocno pracuje w tle. To widać na takich elementach właśnie jak zarost, gdzie tak naprawdę jest to bardzo szczegółowe, bardzo dokładne. Myślę, że każdy, kto kupi ten telefon, będzie również zadowolony z jego selfiaków. Ok, spróbujmy sobie odpalić jakąś grę, zobaczymy, jak ten telefon radzi sobie w gamingu. Oczywiście nie będzie to nic skomplikowanego, tylko Rocket League. Tutaj też warto zaznaczyć, że na polskim rynku Galaxy S dwadzieścia jeden F E trafił z Snapdragonem osiem osiem osiem, co jest różnicą w stosunku do Samsunga Galaxy S dwadzieścia jeden, tego podstawowego, ponieważ te na polskim rynku są tylko i wyłącznie dostępne z Exynosami, dlatego też dużo ludzi uznało, że Galaxy S dwadzieścia F E jest lepszy niż podstawowy Galaxy S dwadzieścia, ponieważ ten był właśnie dostępny z niesławnym Exynosem dziewięćset dziewięćdziesiąt, który miał, no powiedzmy sobie, spore problemy z przegrzewaniem się. Jak będzie w tym przypadku? No zaraz zobaczymy. Na pewno też wykonam kilka benchmarków, dzięki którym będziemy wiedzieć, jak ten telefon sprawuje się pod naprawdę dużym obciążeniem. Ok, jesteśmy już po benchmarku. Oczywiście wynik jest tutaj bardzo wysoki, no ale tego można było się spodziewać, ponieważ, no, tak jak już wspomniałem, mamy tutaj na pokładzie flagowy procesor, czyli Snapdragon osiem osiem osiem. Natomiast to, co zauważyłem, ten benchmark, czyli Wildlife, który służy do określania wydajności telefonów w grach, jest dosyć krótki, a mimo tego telefon dał radę dość mocno się nagrzać. Kiedy wcześniej zwracałem uwagę na to, że nagrzewa się w tej okolicy, natomiast podczas benchmarku dużo ciepła oddawały też ramki, co też nie jest dużym zaskoczeniem, ponieważ wiadomo, że mm, aluminium, z którego są wykonane, jest dużo lepszym przewodnikiem niż tworzywo sztuczne, które jest e, zastosowane na pleckach. No ale ze względu na to, że najczęściej w grach trzymamy telefon w ten sposób, no to dość szybko stało się to nieprzyjemne, no i bardzo mm, mocno będę zwracał na to uwagę, jeżeli mówimy o długodystansowych testach i kwestii throttlingu, no ponieważ jeżeli chodzi o mobilny gaming, no to gry stają się coraz bardziej wymagające i y, nie jest niczym dobrym, jeżeli telefon po dosłownie kilkunastu, kilkudziesięciu sekundach nagrzewa się do poziomu, w którym ciężko go utrzymać w dłoniach.
Oczywiście musimy sobie też powiedzieć o cenie, ponieważ będzie to jeden z decydujących aspektów, jeżeli chodzi o kupno tego telefonu, chociażby względem podstawowego S dwadzieścia jeden. S dwadzieścia jeden F E na premierę w momencie nagrywania tego materiału kosztuje trzy tysiące pięćset złotych, a mówimy tutaj o wersji z sześcioma gigabajtami pamięci RAM i stu dwudziestoma ośmioma gigabajtami miejsca na dane. Jeżeli chodzi natomiast o S dwadzieścia jeden, do którego jest bezpośrednio porównywany, no to ten telefon zdążył już stanieć i dzisiaj kosztuje za wersję z ośmioma gigabajtami pamięci RAM poniżej trzech tysięcy złotych. Pamiętajmy, że sukces S dwadzieścia F E, czyli poprzednika S dwadzieścia jeden F E, wiązał się z tym, że był on dużo tańszy niż S dwadzieścia, dlatego też okazał się dużym sukcesem sprzedażowym. Dajcie znać, co wy myślicie o S dwadzieścia jeden F E i czy uważacie, czy warto go kupić. Jeżeli podobał Wam się ten materiał i takie pierwsze wrażenia z użytkowania telefonu, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę, no i w komentarzach możecie powiedzieć, co chcielibyście, żebyśmy przetestowali w trakcie normalnego użytkowania. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach.